Cześć, hej, witajcie z mojego pokoiku. Już od wielu miesięcy w waszych komentarzach czy prywatnych wiadomościach do mnie wysyłanych powtarza się prośba, abym w końcu nagrał coś o zagrożeniach duchowych, o ezoteryzmie, o numerologii, o jodze, wywoływaniu duchów i tak dalej. Tak, nadszedł ten czas, <laughs> ten odcinek, kiedy właśnie się to wydarzy. Nie będę korzystał z własnej wiedzy tylko i wyłącznie. Tego, co sam kiedyś wyczytałem, czego w jakiś sposób też doświadczyłem, spotykając się z wieloma ludźmi, którzy mieli problemy związane właśnie z zaniedbaniami w sferze zagrożeń duchowych, to znaczy po prostu byli duchowo zainfekowani różnego rodzaju ezoteryzmami, okultyzmami, tabliczkami ouija i tak dalej, a właściwie tym, co się wiąże z tabliczką ouija. Będę korzystał z mądrości jednego z bardziej znanych egzorcystów polskich, mądrości i doświadczenia księdza Edmunda Szaniewskiego, Marianina, który przez wiele lat pełnił posługę egzorcysty w sanktuarium w Licheniu. Zapraszam Was serdecznie na ten wyjątkowy, oczywiście jak zawsze, odcinek, bo przez Was oglądany. Na początek wyjaśnijmy sobie jedną rzecz i zróbmy takie jedno założenie. Nie będę tu Was straszył ani duchami, ani demonami, ani niczym podobnym. Nie trzeba się bać, strachy na lachy. Teraz mi się przypomniała taka bajka z lat 90., nie wiem, czy oglądaliście. Strachy na lachy, no tak, bardzo polecam. To nie była bajka tak jak dziś, która rzeczywiście straszyła i nie można było po niej spać. W każdym razie, no, strachy na lachy. Nie, tu nie będzie żadnych strachów, konkrety, definicja zagrożenia duchowego i krótkie omówienie tegoż. Na początek zróbmy jedno założenie i umówmy się co do jednej sprawy. Na każdego człowieka, niezależnie od tego, czy jest wierzący, czy niewierzący, oddziaływują siły duchowe. Świat duchowy istnieje, świat niematerialny istnieje, świat definiowany inaczej niż materialny, posiadający własne prawa, które przekraczają prawa fizykalne, istnieje. O tym również mówi astrofizyka, która przyglądając się strukturze wszechświata, przyznaje się, że istnieją pewne prawa, których nie jest w stanie ogarnąć. To znaczy one wymykają się naszym definicjom, naszemu umysłowi. Istnieje pewna rzeczywistość, którą byśmy nazwali tajemnicą. Święty Jan Paweł II mówił o mysterium iniquitatis, o tajemnicy zła, o której dziś w ramach zagrożeń duchowych powiemy. Mają na nas wpływ, niezależnie od tego, co robimy, kim jesteśmy i w co wierzymy, dwie siły.
Dobra i zła. Przy czym te dwie siły nie są sobie równoważne, żebyśmy nie wpadali w dualizm. Nie, Chrystus pokonał śmierć, bo trzeciego dnia zmartwychwstał. W związku z tym demon, ten, który nas wciąż podziela i rozdziela, diabolos, ten, który dzieli, jest pokonany. Ale tak jak to ze zranionym zwierzem, chce kąsać, ponieważ jest wściekły, że przegrał. Chce nas przez pokusy podprowadzać do zła, które ukrywa pod postacią dobra, pod postacią prawdy. Najczęściej manipulację i fałsz ukrywa pod postacią prawdy, posługując się tak zwanym relatywizmem poznawczym, to znaczy wmawiając nam, że każdy ma swoją prawdę. Skoro każdy ma swoją prawdę i nie ma prawdy obiektywnej, nie ma jednej prawdy, to już to stwierdzenie nie ma prawdy obiektywnej samo w sobie jest sprzeczne. Relatywizm poznawczy sprzyja relatywizmowi moralnemu, czyli każdy może robić co chce. No nie, moja wolność kończy się tam, gdzie naruszam wolność drugiego człowieka, gdzie robię mu krzywdę, gdzie go na przykład zabijam. Nie, wolność nie jest najważniejszą wartością, ale tą najważniejszą wartością jest miłość. Zacząłem mówić, teraz nie wiem, co ja miałem mówić. Szatan oddziaływuje na nas przez pokusy, które mogą mieć swoje źródło w jakichś zewnętrznych okolicznościach, również w ludziach, którzy na nas wpływają źle, z kim przystajesz, takim się stajesz, ale również pokusy biorą się z naszych wyobrażeń, z naszego sposobu myślenia, na który wpływ ma demon, który indywidualizuje pokusy do naszych wad. Walka duchowa to nie jest walka z byciem lepszym bądź gorszym, ale to jest walka o wieczne życie albo wieczne potępienie. Walka duchowa nie polega na tym, że ktoś ma złe cechy, prawda? I teraz chce moje wady zamieniać na zalety. Nie, tu chodzi o walkę ze zwierzchnościami, z mocami demonicznymi, z którymi sami sobie rady nie damy. Demon kusi nas, aby jak najwięcej ludzi sprowadzić do piekła. Posługuje się takim mechanizmem, który być może znamy ze szkoły. Kiedy dostaliśmy złą ocenę, szukaliśmy kogoś, przynajmniej tak się często zdarza wśród uczniów, kto również dostał złą ocenę, aby się w jakiś sposób pocieszyć. Również dokładnie tak samo zachowuje się demon, który zwodzi nas na złą drogę, który chce wpływać na nasz sposób myślenia, abyśmy podjęli decyzję o uczynieniu zła, czyli o zgrzeszeniu, i aby później pokazać nas takim obrazem się posłużę Bogu, mówiąc: zobacz, ja jestem zły, ale również i oni są źli. Tych, których stworzyłeś na swój obraz i swoje podobieństwo, zobacz, grzeszą, czynią zło. Nie są wcale lepsi ode mnie. Pamiętajmy, że pokusa działająca przez przyjemność, co nie oznacza, że przyjemności są złe. Tylko przyjemność, która służy egoizmowi, rzeczywiście jest zła. Natomiast demon działa na nas przez przyjemności i ta przyjemność przekonuje nas, że warto, w cudzysłowie, uczynić zło, warto zgrzeszyć. Jeżeli czynimy zło, również zło do nas wraca, jak mówi wielu ojców duchownych, karą za grzech jest jakby kolejny grzech. To znaczy im dłużej się nie spowiadamy, tym trudniej będzie nam do spowiedzi pójść. I teraz przechodząc do konkretów. Pan Bóg działa na nas przez łaskę. Szczególnie wtedy, kiedy jesteśmy w stanie łaski uświęcającej. Pan Bóg działa na nas przez łaskę uświęcającą. Demon działa na nas przez pokusy. Pierwsze zagrożenie: antropozofia. Ezoteryczna doktryna mająca na celu wprowadzenie ludzi w tajniki, w cudzysłowie obiektywnej wiedzy w sferze duchowo-boskiej. Zakłada ona, że każda fizyczna istota ma odpowiadającą jej duchową istotę, a na ziemskie życie wpływają gwiezdne energie i duchowe esencje. A zatem dziś wielu z nas cofnęło się do czasów, że tak powiem, prehistorycznych, kiedy to ludzie mieszkający w jaskiniach wierzyli, że kiedy pada deszcz albo jest burza, to jest to zemsta bogów. To znaczy personalizowali, że tak powiem, przyrodę i dziś, jeżeli odrzucamy wiarę, a pamiętajmy, że prawdziwa wiara wiąże się z rozumem, wiara i rozum. Jeżeli odrzucamy wiarę, to również upokarzamy nasz rozum i nasz rozum również się, paradoksalnie to może zabrzmi dla ateistów, cofa. Zamykamy się na pewną gigantyczną sferę rzeczywistości, która istnieje. W związku z tym, jeśli wierzymy w to, że gwiazdy mają na nas wpływ, to dokładnie zachowujemy się tak samo jak te ludziki prehistoryczne mieszkające w jaskiniach, które uważały, że burza jest zemstą bogów. Z tym się wiąże drugie zagrożenie, astrologia, której nie wolno mylić z astronomią. Astrologia nie jest nauką, astrofizyka, astronomia nauką jest. Astrologia, pseudonauka oparta na przekonaniu o tajemniczym charakterze zjawisk niebieskich. Tu już jest pewna gnoza, czyli wejście w posiadanie wiedzy, która nie dla każdego jest dostępna. Gnoza również jest zagrożeniem duchowym, o tym sobie powiemy. Czyli jest to przekonanie o jakimś tajemniczym charakterze zjawisk niebieskich i ich oddziaływaniu na życie ludzi i narodów. Związana jest z programowaniem znaków zodiaku i horoskopów. Podam wam przykład mojego kolegi, z którym studiowałem grafikę komputerową. On sobie dorabiał jako wróżb w Berlinie, wyjeżdżając tam co jakiś czas. Gigantyczne pieniądze na tym robił, przepowiadając, że tak powiem, przyszłość na podstawie jakichś gwiazd, jakiś tam sobie system opracował i tym ludziom biednym różne bzdury opowiadał. Astrologia nie jest nauką, jest pseudonauką, ponieważ nie posiada żadnych metod badawczych, obiektywnych metod badawczych i do żadnej obiektywnej wiedzy nie doprowadza, bo w astrologii każdy <laughs> może mówić, co chce.
Trzecie zagrożenie, automatyczne pisanie, to już bardziej, jak to mówi młodzież, hardkorowe. Jedna z okultystycznych metod kontaktu z duchami. Okultyści twierdzą, że po wprowadzeniu w trans człowiek przekazuje na piśmie przesłanie istoty duchowej lub pozaziemskiej. Tak się rzeczywiście czasami zdarza, są bardzo rzadkie przypadki, ale faktycznie mają miejsce, ponieważ demon, który małpuje działanie Pana Boga, lubi się w czasie egzorcyzmów popisywać jakąś swoją pseudomocą i takie automatyczne pisanie w przypadku osób opętanych może się rzeczywiście wydarzać. Z tym jest związane pośrednio brain learning, czyli niebezpieczne techniki opierające się na tak zwanym programowaniu podświadomości, coraz częściej skierowane do dzieci. Polegają m.in. na odgadywaniu zakrytego pisma czy obrazu. Jest wiele kursów przeznaczonych dla dzieci szybkiego uczenia, szybkiego uczenia się języków, szybkiego się w ogóle uczenia, oparte właśnie na tym zagrożeniu duchowym, które polega na oddziaływaniu na podświadomość. Podświadomość jest takim zamkniętym workiem, do którego wszystko wpada, co przeżywamy, ale z niego wypaść, że tak powiem, już nie może i oddziaływuje na sposób myślenia, na nasze sny, na wybory, których dokonujemy na przykład w emocjach, kiedy nie mamy świadomej i racjonalnej kontroli nad tym, co robimy. Tak zwany channeling, czyli kanałowanie, to tak to jest <laughs> przetłumaczone, forma spirytyzmu, czyli nawiązywania kontaktu z istotami niewidzialnymi. Poważni ludzie się spirytyzmem zajmują. Poważni, można powiedzieć, naukowcy. W związku z tym tak, istnieje świat duchowy. I są na to dowody, że istnieje świat duchowy. I ów channeling opiera się na wierze w istnienie istot bezcielesnych, żyjących w innych wymiarach. Co do tego moglibyśmy się zgodzić, rzeczywiście istnieją aniołowie, archaniołowie, którzy żyją w wymiarze poza, że tak powiem, materialnym. Anioł nie posiada ciała, jest czystym duchem. Channeling jest metodą nawiązywania kontaktu z tymi istotami. Osoba, która chce otrzymać od nich wiadomości, staje się medium, czyli pewnym pośrednikiem, wchodzi w trans, by otrzymać obrazy lub słowa, między innymi poprzez pismo automatyczne. Kolejne zagrożenie, tak zwany coaching, bardzo popularny współcześnie w wielu korporacjach praktykowany. Nie mówię, że coach to jest demon i to jest ktoś opętany i to jest przedstawiciel świata demonów. Mówię o coachingu. Owa książeczka, jeżeli będziecie chcieli, sprowadzimy ją do sklepiku Moc Słabości. Ukryte działanie szatana, właśnie autorstwa księdza Edmunda Szaniewskiego, byłego egzorcysty z Lichenia. Wymienia coaching jako Swego rodzaju zagrożenie duchowe, ponieważ jest to proces szkolenia i rozwoju psychologicznego, który przez postawienie odpowiednich pytań pomaga pojedynczym osobom czy organizacjom, na przykład korporacjom, rozwijać się, zwiększać efektywność i osiągać cele. Niektóre odmiany coachingu propagują koncepcję, że tylko przez myśl człowiek samodzielnie może kształtować rzeczywistość niemal bez ograniczeń, tym samym stawiać człowieka w miejscu Boga. To znaczy ten szkodliwy coaching mówi ci tak. Pierwszy punkt. Uwierz w siebie, wierz w siebie, bądź pewny siebie, ale przede wszystkim uwierz w siebie. Co innego jest być pewnym swoich dobrych stron, zalet, pewnych zainteresowań, pasji, talentów, które mamy. To jest dar Boży, zainteresowania, pasji, talenty, które otrzymaliśmy i powinniśmy je oddawać Bogu, aby On pokazywał nam, jak je jeszcze bardziej rozwinąć, skoro jesteśmy uczynieni na Boży obraz i Boże podobieństwo, a Bóg jest Stwórcą, czyli jesteśmy uczynieni na obraz Stwórcy, to znaczy, że również jesteśmy twórcami, ale twórcami w znaczeniu naśladowania Chrystusa, czyli pełnienia woli Bożej. Miłość jest najbardziej twórcza. Jeżeli ktoś na pierwszym miejscu stawia samego siebie, rób co chcesz, rób ta co chce ta, mogę robić co chcę, moja wolność jest najważniejsza, to nie dość, że innym zrobi krzywdę, to również siebie unieszczęśliwi. Ostatecznie wzrastając w takim egoizmie, że mogę robić co chcę, że ja jestem Bogiem, to jest współczesna forma bałwochwalstwa. Ja jestem Bogiem, właśnie coaching wskazuje na bałwochwalstwo. Ja jestem Bogiem, ja siebie chwalę, ja patrzę w lustro i widzę Boga, bóstwo. Kiedy ja patrzę w lustro, to bóstwa nie widzę, ale patrzę w lustro, widzę bóstwo, nawet to się rymuje. Coaching chce nam wmówić, że jesteśmy samowystarczalni, tymczasem okoliczności zewnętrzne związane na przykład ze współczesnymi lękami, z tym, co się na świecie dzieje wokół COVID-u, kwarantanny i tak dalej, wskazują, że wcale, że nie jesteśmy samowystarczalni, że wystarczy jakieś zamieszanie gdzieś tam w Chinach i nie jesteśmy samowystarczalni. I co więcej, jak trwoga to do Boga, potrzebujemy Boga, okazuje się, że chcemy iść do Boga, a nie jest to takie proste. W Polsce tak, nadal jest proste pójść do spowiedzi, przystępować do sakramentów świętych. Natomiast na zachodzie, z tego co piszecie, już nie jest takie proste pójść do spowiedzi, wziąć udział w Eucharystii, przyjąć komunię świętą czy adorować Chrystusa. Jak trwoga to do Boga, pod warunkiem, że do tego Boga dotrzemy. Coaching jako zagrożenie duchowe. Gnoza. Ezoteryczna forma wiedzy mistycznej, czyli takiej jakby niedostępnej, dostępnej dla wielu, Według jej propagatorów zastrzeżona dla wybranych, łącząca człowieka z boską tajemnicą i zapewniająca zbawienie. W rzeczywistości jest to droga samoubóstwienia i samozbawienia. Gnoza, czyli pewna tajemna wiedza, którą jeżeli chcemy zdobyć, musimy przejść jakieś etapy. To się zawsze wiąże z wstąpieniem do jakiejś sekty. Gnozą posługują się sekty, które chcą nam wmówić, że posiadają, że tak powiem, wytrych, jak to oto uczynić nasze życie szczęśliwe, jak być szczęśliwym. Ten wytrych ma nas podprowadzić do sekty, która chce naszym myśleniem, a w związku z tym naszym życiem również manipulować. Joga. Indyjski system filozoficzny oraz techniki ascezy i gimnastyki ciała, w tym metody oddychania i medytacji stosowane w Indiach w celu rzekomego osiągnięcia wybawienia, wyzwolenia z uwarunkowań świata materialnego pełnego cierpienia i śmierci. Takie praktyki medytacyjne, w których zaleca się odrzucanie myśli religijnych i swoiste otwieranie się na pustkę, sprzyjają w istocie otwieraniu się na złe duchy i ich ingerencji w sferę duchową. A zatem prawdziwa joga, szkodliwa joga, to prawdziwa joga, a joga jest szkodliwa, ma na celu zmienić nasz sposób myślenia, abyśmy odrzucili Boga, osiągnęli swego rodzaju stan nirwana, który jest bardzo popularny w religiach Dalekiego Wschodu, które są religiami ateistycznymi, czyli nakierowanymi na samouwielbienie, samoubóstwienie. Nirwana, stan samozatracenia, samozapomnienia, wyrzeczenia wszystkiego, już nie mówiąc, że o innych, że mamy się i innych ludzi wyrzec, się do nich nie przywiązywać i właściwie do niczego się nie przywiązywać. Joga, szkodliwa joga, wpływa na nasz sposób myślenia, chcąc nas oderwać od Boga, stawiając mnie, ciebie na pierwszym miejscu. Znaczy ja dla siebie jestem Bogiem, to jest właśnie kolejna forma bałwochwalstwa i neopogaństwa. Magia. System poglądów i praktyk wynikający z przekonania, że można zdobyć władzę nad przyrodą, biegiem wydarzeń, losem ludzi za pomocą przywoływanych demonów czy wzywanych bóstw. Tak, zaklęcia magiczne to są zaklęcia przywołujące demony. Nie ma magii białej i czarnej. Tak jak nie ma morderstwa dobrego i złego. Nie mówię tutaj o broni koniecznej, mówię o morderstwie. Jest magia, która jest zawsze, że tak powiem, zła. Tak więc nie ma podziału na magię lightową i magię hardkorową. Czarna magia, w cudzysłowie, jest stosowana, by szkodzić. Biała magia rzekomo stosowana w celach dobroczynnych i leczniczych, w cudzysłowie.
A zatem jedna i druga magia szkodzi, ponieważ znowu oznacza bałwochwalstwo, to znaczy ja wiem lepiej, być może wiem lepiej, ale jeśli ja chcę wiedzieć lepiej od Pana Boga, to Pan Bóg nie będzie się do mojego serca wpychał na siłę. I oczywiście przez całe życie walcząc o mnie, ale jeśli będę go przez całe życie odrzucał, to również po śmierci mam szansę pójść tam, gdzie Boga nie ma. Magia bardzo często oznacza doprowadzenie do opętania, które nie będzie się wyrażało w takich zachowaniach, które widzimy gdzieś tam na filmach dotyczących opętań. Nie, głównym działaniem szatana, dwie metody działania szatana to, aby ludzie myśleli, że on nie istnieje. Jest dokładnie taka sytuacja, jakbyśmy widzieli złodzieja, który wchodzi do naszego domu i nas okrada, ale byśmy uważali, że go nie widzimy i go nie ma. No to szatan właśnie w ten sposób chce nas nauczyć reagowania na jego obecność, to znaczy, żebyśmy po prostu nie widzieli jego obecności. I druga forma działania szatana, abyśmy go widzieli wszędzie, tam gdzie nie powinniśmy go widzieć. Nie możemy demonizować rzeczywistości, nie możemy demonizować tego, że jak jest piątek 13 albo o godzinie 3 w nocy się obudzimy, to jest to działanie demona. Nie, po prostu się obudziłeś w nocy i tyle. Po prostu jest piątek 13 i tyle. Raczej przywiązujmy się do symboliki religijnej, do znaku krzyża, do liczby 3, która oznacza Trójcę Świętą, do liczby 77, która oznacza ciągłość, nieustanność wybaczania, niż do demonicznych liczb, niż do demonicznych zjawisk czy demonizowania tego, co do demona tak naprawdę nie należy. Głównym ośrodkiem działania demona jest nasze serce. Jeżeli zachowasz pokój serca, będąc w stanie łaski uświęcającej, to nic się złego do ciebie nie przyklei. NLP. Neurolingwistyczne programowanie, metoda oddziałująca na ludzką świadomość i poznanie, oddziałująca na światopogląd i ludzkie sumienie. Propagowana na przykład jako sposób na szybkie opanowanie nowych języków, a także zwiększenie ludzkiego potencjału. NLP bardzo często jako metoda szybkiego uczenia się języków pojawia się w wielu kursach. Tu w Łodzi niejednokrotnie widziałem ogłoszenia o kursach opartych na NLP, czyli na swego rodzaju oddziaływaniu na podświadomość. Często to jest połączone również z hipnozą. I przede wszystkim NLP oddziałuje na zmianę mojego sposobu myślenia i zmianę, że tak powiem, odczuwania działania mojego sumienia. To znaczy moje sumienie zostaje po prostu zamrożone i to, co kiedyś nazywałem dobrem i faktycznie było dobrem, i to, co nazywałem złem i faktycznie obiektywnie było złem, przestaję już w ten sposób nazywać i wszystko mi się zaczyna rozmywać. Numerologia. Jedna z metod wróżbiarstwa opierająca się na przekonaniu, że świat jest zbudowany na mocy liczby. Wykorzystuje się to w przepowiadaniu końca świata i ukazywaniu losu człowieka na podstawie daty urodzenia.
Tak, myślę, że wielu z nas, chrześcijan, katolików, posługuje się numerologią, przywiązując większą uwagę do liczby, która się pojawia w jakimś tekście biblijnym, niż do jakby znaczenia biblijnego opracowanego przez znawców Pisma Świętego owej liczby. Wielokrotnie widzimy liczby demoniczne tam, gdzie one demona kompletnie nie oznaczają. Przykład trzech szóstek to jakby jest oczywisty. Trzy szóstki oznaczają antychrysta, ale teraz pytanie, dlaczego trzy szóstki oznaczają antychrysta? Bóg stworzył świat szóstego dnia. Szóstka oznacza zatem człowieka. Zwielokrotnienie szóstek oznaczało ludzi, więcej niż jednego człowieka. Trzy szóstki oznacza mnóstwo ludzi. Również szóstego dnia człowiek zbuntował się przeciwko Bogu, a zatem trzy szóstki oznaczają bunt konkretnych ludzi w znaczeniu indywidualnym, ale też wspólnotowym, skierowany przeciwko Bogu. Doskonały bunt odrzucający Boga, taki jakim posłużył się demon Lucyfer, który niósł światło, mówiąc non serviam, nie chcę służyć. Głównym powodem wejścia we wszelkiego rodzaju zagrożenia duchowe jest brak wiedzy i ciekawość, a także niekorzystanie z sakramentów świętych. Jeżeli staramy się być w łasce uświęcającej, do tego mamy jeszcze stałego spowiednika, bo przynajmniej księdza, którego staramy się konsekwentnie i w sposób stały spowiadać, to on nas poprowadzi, to nic nam się nie wydarzy, to nie będziemy demonizować rzeczywistości, również nie wchodząc w rzeczywistości, które już ze swej natury są demoniczne, jak okultyzm, ezoteryzm, spirytyzm czy magia. Zachowaj pokój serca, czytaj Słowo Boże, czytaj naukę Kościoła katolickiego, adoruj Chrystusa, wpatruj się w Eucharystię, o tym mówił ojciec Dolindo, że jeżeli nie wiesz, co zrobić, i to powtórzył kardynał Konrad Krajewski w jakiejś konferencji, jeżeli nie wiesz, co zrobić, jeżeli ci się wszystko na głowę wali, nic się nie udaje, jedź na adorację. Jeżeli nie możesz jechać na adorację, włącz sobie online adorację Najświętszego Sakramentu, na przykład Sanktuarium w Niepokalanowie, 24 godziny na dobę. To wszystko czasami, jeżeli chodzi o zagrożenia duchowe, jest dużo prostsze, niż nam się wydaje. Nam się czasami po prostu nie chce pracować nad sobą. Idziemy na łatwiznę, idziemy, że tak powiem, na lewiznę, leniznę, lenistwo, lewiznę i lemizmę i w ogóle odrzucamy dyscyplinę. Samodyscyplina, co nie oznacza, że mamy teraz, no właśnie, wrócę do tego, wszędzie widzieć zagrożenia duchowe. Nie, wszędzie widzimy obecność Pana Boga, ponieważ Bóg nawet z największego zła potrafi wyprowadzić dobro pod warunkiem, że mu to wszystko oczywiście oddasz. Kiedy? W sakramencie pokuty i pojednania. Dziś o zagrożeniach duchowych to tyle. Jeszcze mógłbym wam tutaj sporo czytać o pierścieniu Atlantów, pozytywnym myśleniu, parapsychologii i tak dalej. Jeśli chcecie, to ta książeczka pojawi się w sklepiku Moc w słabości. Bardzo treściwe opracowanie byłego już egzorcysty, księdza Edmunda Szaniewskiego, Marianina, który przez wiele lat służył posługą egzorcyzmów w Licheniu.
Myślę, że pojawi się niedługo kolejny odcinek, w którym zastanowimy się, w jaki sposób bronić się przed zagrożeniami duchowymi, to znaczy w jaki sposób budować sobie ciągłą świętość, która nie jest doskonałością moralną, ale jest ciągłym powstawaniem z upadków. Wszystkiego błogosławionego Wam życzę i do zobaczenia najpóźniej, najpóźniej w niebie. To jest właśnie ta nadzieja, która powinna towarzyszyć każdemu naszemu działaniu. Widzimy się w niebie, takie jest założenie. Celujemy w niebo, a nie w czyściec. Cześć, hej, szczęść Boże.